Oj, wiosna nadciōngŏ, serce sie wyrywŏ do miłowaniŏ. Już mi muter pedzieli, co musza sie latoś wydać. Jeżech ciekawŏ, kery karlus sie koło mie zakrynci.
Już mi minęło 16 latek, pora się wybrać w grono mężatek. Dalej, chłopcy, dalej żywo w tę porę, niech ja sobie z was jednego wybiorę. Murarza nie chcę, bo glinę depce, zwala koszulę, mnie się prać nie chce. I ja murarza przez to nie chcę, oj, nie chcę, za małżonka go nie przyjmę, nie przyjmę. Stolarza nie chcę, bo robi trumny, wciąż bym myślała, że ja już umrę. A ja młoda jak jagoda dziewczyna, co bym ja na tamtym świecie robiła?
Tōż jak frela poznała karlusa na muzyce, szkubaczkach abo ôdpuście, no to już zaczōn chodzić ôn na zolyty w kożdŏ niedziela. Ale nojprzōd, żeby dziołcha chciała synka, musioł ôn wynokwiać roztōmajte sposoby i przestrogi. Posłuchejcie.
Dzieweczko z Poręby, nie chodźże tamtędy, jest tam młynarz młody, musisz mu dać gęby. Jest tam młynarz młody, musisz mu dać gęby. Nie chodź kole młyna, bo byś utonęła, szkoda by cię było, boś szwarnŏ dziewczyna, szkoda by cię było, boś szwarnŏ dziewczyna.
Dziołchy tyż wiedziały, co na taki zolycyni poôdpowiadać.
Kukułeczka kuko, moje serce puko, każdy synek głupi, każdy synek głupi, co bogatej szuko. Nie szukej bogatej, by cię nie zdradziła, z wielkiego majątku, z wielkiego majątku ubogo nie była. Choćżem jest ubogo, alem jest chędogo, nie byda jo patrzeć, nie byda jo patrzeć tyż na byle kogo.
Jednak młodość mŏ swoje prawa i młodzi zawsze sie ku sia syńdōm. I tak tyż było w przipadku Francika i Maryjki. Cołkŏ familijŏ rozpoczynŏ szykowanie ku weselu.
Już tydziyń przed weselym to było szumu a szumu. Do chałupy ôd pani młodej przijyżdżały dwie głōwne kucharki, kere miały aż siedym babōw do pōmocy. I już rozprawiały, przigotowywały, szukały do wtorkowego pieczynia kołŏczy. A tych blachōw kołŏcza to sie aż 50 piekło. Jak już to wszysko zarobiyły, to wiōzły to na forze do piekŏrza.
Kucharki piekły tyż taki ekstra kołŏcz młodej pani. Trocha z syrym, żeby tyn jej luby bōł chłopym szczyrym, trocha dŏwały tyż maku, żeby niy mioł po inkszych smaku, a na pojstrzodku piykne serce z marmoladōm, coby bōł w dōma, jak boćki przijadōm. Potym młodŏ pani brała taki kołŏcz, niosła do młodego i tak gŏdała.
Prziniosłach wōm kołŏcz z ciasta, żebyście ze mie mieli dobro niewiasta. I ta róża z kolcami, coby miłość i szczęście było między nami.
Dziękuję.
W dziyń wesela ôd rana na placu grali muzykanty, a starosty wszyskigo doglōndali.
Piyknie was wszyskich witōmy. Dnia dzisiejszego niezłōm, ale dobrōm nowinōm wōm zwiastujymy, że wybiyrajōm sie do stanu małżyńskigo Francik a Maryjka z regionu ślōnskigo.
A my, starosty, wybrani przez pana młodego i młodo pani, mōmy zaszczyt zaprosić was na to weselisko.
Tōż proszymy was, cobyście sie wszyscy piyknie wywiksowali, wybiglowali, szczewiki wyglancowali, bo sam bydzie grać muzyka.
A mŏ nōm piyknie grać,
bo my chcymy tańcować!
A terŏzki, bo jeszcze jedna rzecz sam jeszcze chodzi. Trza podziynkować waszym ôjcōm za wychowanie, państwo młodzi. Klynknijcie przed nimi na kolana i proście ich ô błogosławieństwo, coby z was było dobre małżyństwo.
Dziołcho kochanŏ, tōż pamiyntej, co my cie w dōma uczyli. Szanuj chłopa swego, ale pamiyntej, że baba w dōma mŏ zawsze ôstatnie słowo.
A ty, młody, jak żeś se ôbroł moja dziołcha, tōż wōm życza, byście długo i szczynśliwie żyli, troski i radości do kupy dzielili.
Synku kochany, tōż cie piyknie w naszyj familiji witōmy.
Bōg zapłać.
Ja, a terŏzki, państwo młodzi, do kościoła. Zbiyrać sie trzeba, a tam, co zaprzysięgniecie, dochować trzeba. Kery tam idzie, że taki larmo robi?
Młodzi idōm, wesele bydzie, bo to je dziyń dla nich, jak sie już pobrali, Francik i Maryjka rynce se podali. W tym kościele farnym u Panny Maryi byli my świadkami tej ceremonii.
Dzieci nasze umiłowane, tōż was piyknie witōmy u progu waszego nowego życia. Żyjcie w zgodzie, szczynściu a miłości. Podajymy wōm chlyb, coby wōm go nigdy niy zabrakło. I sōl, cobyście pamiyntali, że życie niy je ino samym miodym.
Na zdrowie!
Na zdrowie!
Nie pić, nie pić!
Niech żyjōm!
A czymu? A czymu?
Kwaśne wino, gorzkie wino, trza ôsłodzić.
Gorzko!
Gorzko! Gorzko! Gorzko! Jeszcze rŏz, niech żyjōm!
Niech żyjōm!
A teraz zapraszōm do stołu. Na wieprzka tuczōnego mietłōm zabitego, na pultoka bez oka, na strucle i kołocze, co gymba sama na nie skocze. A jadła mōmy tak wiela, że styknie na poprŏwka w niedziela.
Weselisko bydzie pełnōm gymbōm. Weseli!
Weseli!
Goście mili, posłuchejcie, co wōm powiym w tej chwili. Jak Adam żōł w raju samotności, Pōnbōczek mu Ewa stworzył do miłości. Do boku mu jōm prziłożył i tak ôto Adam piyrsze weseli stworzył.
I od tej pory za przykładem jego wszyscy sie żynią podle smaku swego. Jedyn z gryfnōm, drugi z puklatōm, byle z bogatōm. Ale Francik z Maryjkōm z miłości sie żynią. A my ô tym wiymy i bez to sie weselymy. Weseli!
Weseli!
Nie było dzioneczka bez złotego słoneczka i nie ma wesela, gdy gości niewiela.
Nie ma.
Racja, to jest.
My, wasi kamraci, życzymy wōm, państwu młodymu, na nowo droga życia, byście se przoli jak dwa gołōmbki. Ty, Francik, mosz słuchać żōnki, a ty, Maryjka, mosz mu przoć piernika, bo za chłopa mosz gōrnika.
No ja.
I dowōmy wōm z tym wynglym dwa jedwabne, piykne faworki. Jedyn dla syneczka, a drugi dla cereczki.
Cicho, cicho, to jeszcze nie wszystko. My, kamraci, żegnōmy cie, boroku, na ta nowo droga pod babski pantofel. Żol nōm cie je bardzo, bo terozki już kōniec. Ze szportym, z muzykōm, z piweczkiym, z zolytami. Ale jak sie jeno urwiesz, to przidź do nos.
Pozwolimy ci sie wypłakać na naszej kawalerskij klacie i piweczko też ci postawimy, ale do chałupy to my cie niy ôdkludzymy, niy, niy.
Żeby my ino od twojej baby jakōmś szmatōm niy nachytali.
A terozki brać te łaby, pozōr stare baby i do trojoka, muzykanty, grać!
No, baby, to możymy zaczynać te ôczepiny.
Ale chłopōw przi ôczepinach niy może być.
A czymu?
A czamu?
A, bo zawsze tak było i być musi, a jak niy, to ta mietła ku ziemi.
O, jo,
No, Maryjko, pōdź sam. Teroz to już cie możymy wpisać w tyn nasz babski rejestr. Posłuchej, co ci powiym. Już niy bydziesz nosić wiōnka, ino czepiec.
Ojcowski dom to istny raj, dar Ojca Niebieskiego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. A gdy ci przyjdzie z domu wyjść i odejść w świat daleki, ojcowski dom dziecinom
W pamięci swej na wieki. Ojcowski dom dzieciną miej, w pamięci swej na wieki.
A jest takie staropolskie powiedzynie, Maryjko: „Dobrŏ żona, głowy męża korona. Domu strzeże, chusty pierze, a dziadka uczy pacierze”. A tyn ôjcowski dōm, w kerym żeś sie urodziła, wychowała i telo szczynściŏ i dobroci doznała, zawsze, cōreczko, pamiyntej.
Róża z ciebie róża, póki nie masz męża, będziesz miała męża, spadnie z ciebie róża, już jej mieć nie będziesz. Będziesz miała męża, spadnie z ciebie róża, już jej mieć nie będziesz. Kwiatek z ciebie kwiatek, póki nie masz dziadek, będziesz miała dziadki, spadną z ciebie płatki, już ich mieć nie będziesz. Będziesz miała dziadki, spadną z ciebie płatki, już ich mieć nie będziesz. No, Maryjka, teroz to już żeś je nasza. Ino je taki stary zwyczaj, że piyrszy kōnsek w czepcu trzeba zatańcować z babōm.
No to pōdź.
Zarŏzki, zarŏzki. Jak wy mie tu traktujecie? Przeca jŏ tu je nojstarszŏ, do mie piyrszy taniec sie należy.
No, Maryjka, teroz toś już je prawdziwŏ baba, jak żeś zatańcowała baba z babōm.
Z jakōm babōm?
My tyż chcymy tańcować z pannōm młodōm.
Ja, piyknej muzyki żŏdyn niy przetańcuje. Kōniec kōńcōw musi być. Tak i my kōńczymy.
A młodymu państwu za zaproszynie dziynkujymy. Dużo nōm tu dali, dużo my przetańcowali. A młodymu państwu życzymy, coby im sie niy cniło, a na prziszły roczek coś im sie urodziło.
Ej, rosi, rosi, rosiczka, spałyby moje oczyczka, spałyby moje, spałyby twoje, spałyby one oboje. Spałyby moje, spałyby twoje, spałyby one oboje. Ej, czorne oczka, pōjdźcie spać, bo zaś musicie rano wstać. Coście przepiły, przetańcowały, musicie rano nadrabiać.
Coście przepiły, przetańcowały, musicie rano nadrabiać.